W poradnikach do martwego ciągu często słyszy się o tym samym, czyli nie garb się, albo za nisko biodro, za wysoko biodro i tak dalej, i tak dalej. Ciągle o tym samym. Natomiast ja Wam dzisiaj powiem o błędzie, który jest bardzo często spotykany, ale niewiele się o tym mówi. A jest to mega istotne, aby poprawić ten błąd. Dlaczego? Bo osłabia Twój wynik i może spowodować do błędów technicznych, które mogą spowodować, ale nie muszą, jakieś problemy czy kontuzje. Szczegóły, o co chodzi? O koordynację. Mianowicie, tu jeśli się fajnie ustawisz, jest wszystko dobrze, to jest ok. Natomiast tutaj zaczynają się kredki najczęstsze i u początkujących, ale też i średnio zaawansowanych. Mianowicie błąd koordynacyjny, czyli odpalanie stawów. Co robicie najczęściej? Prostujecie kolana w taki sposób. Za szybko prostujecie kolana w stosunku do pracy biodra. O. A powinno być jak? Biodra do przodu, gwałtownie, a delikatnie kolana prostujesz. Dzięki temu sztanga nie ucieka od ud, nie robi się dźwignia, zmniejszy się prawdopodobieństwo garba i będziesz dźwigał więcej. Nie będziesz walczył milimetr po milimetrze, mając za szybko wyprostowane kolana, tylko ładnie, łagodnie, płynnie zakończysz bój i pobijesz swój rekord. Jeśli materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, będzie ich tysiąc, wtedy ta seria będzie kontynuowana. No i reklama, kod K F D, kontakt do współpracy ze mną oraz najbliższy kurs Akademii K F D. Łapy nie ma.